Dzisiaj będziemy robić misje klubowe z Brawl Stars. No więc zaczynamy. I jak coś to zrobiłem raz misje klubowe, dlatego zostało mi na jedno. Na jeden mecz. No to... No to gramy. Myślę, że na tą mapę może być dobra postać. Hmm. Jeszcze raz sprawdzę. Heh, ja bym tutaj zablokował Dynamike'a, albo bym mi przez ścianę robił. Gdybym sobie na przykład wziął Edgara, bo chyba zamierzam go wziąć. Mm, o Dynamike. No i z tych mocy wynika, że ta jedenasta mocy by było najlepiej wziąć. Dlatego jak dla mnie chyba wezmę go. Tutaj ma takie średnie moce na innych. Nie zablokowali Piper, Otisa, no to dobrze. Bierzemy jego. I nie, no jeszcze bez gadżetu, ja. Czemu tu przepraszam? Co? Nie mam jej odblokowanej. Tak, Bustera, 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 szybko bierz Bustera. Bo Buster tutaj może być dobry. Tak mi się wydaje. Żarnet bierzesz? Bustera weź. A, nie wierzę. Spike? Ym, tak średnio bym powiedział. Gdybyś ta Eve chociaż miała ten gadżet przeskakiwania, to by była dużo lepsza, ale tak to tak średnio. Mają więcej mocy, zapewne też mają gadżety i star powery, więc może być ciężko.
This is so lame.
Kids, follow mommy.
Uh, back on the grind.
Tak w ogóle ja grałem wcześniej ten mecz mocy, a to akurat też mi się trafiła ta mapa. O Boże, jakie lagi.
Don't touch the scarf.
Ale robię uniki, ale te lagi mi nie sprzyjają w ogóle. Mam nadzieję, że jak skoczę na nich, to nie będzie lagować, ale jednak się myliłem. Uff. Boże. Dobra, wycofujemy, wycofujemy się może. Chyba poczekam do jutra z tymi lagami. Po tym filmie.
I'm lagging.
I tak w ogóle wam polecam fajnego youtubera też z Brawla, Toriego. Polecam zasubskrybować, ma fajne filmy i robi je praktycznie codziennie na swoich dwóch kanałach Brawl Starsowych. Więc polecam. A się odbiorę do wygranej. I tak w ogóle trafiłem to niebieskie serduszko, a nie to różowe. Bo chyba z tego co widziałem, to tam większość różowe trafiła. A akurat mi się fartnęło i dostałem to niebieskie. Dobra, czas zaatakować. Mamy zdecydowaną wygraną. Jak na razie. Dlatego lecimy do Gina. O, już mnie laguje w sumie. O nie, o nie, o nie, tylko nie to. On mnie będzie wstawać i nie przyciągnie pewnie do siebie. Nie zapie. Dobra, bierz mnie, bierz mnie, bierz mnie. Nie, nie, nie! Dobra, wygrywamy, wygrywamy, wygrywamy. Gin! Dobra, jest git. Wygraliśmy. Pierwszą rundę. Zaczynamy drugą.
Uh, back on the grind. Uh, back on the grind.
Dobra. Fajną emotkę ma gościu, no, nawet, ale się lagi znowu zaczęły. O Boż. O Boż. O, f- o. Kurde no. Gin jest wkurzający. Można powiedzieć, że nawet tak jak w kiełek. Przegrywam jednym punktem, no nie. Chyba tak ładnie kogoś ciachnąć. Może się uda teraz? Jest. O Boże, teraz on mnie może przyciągnąć. I teraz chyba jestem w topie. Chyba nic. Ja żyję. Nie wiem jakim cudem, ale ja... Kurde. Mogę zrobić inny wariant, ale wygrywamy na szczęście jeszcze. Ale przegrywamy z lagami. O Boże. Boże święty, jak laguje, normalnie nie wytrzymam. Spajki, ty giniesz, Boże. No nie, bo to działko nas zabije. A ja tam nie polecę, bo stracę tylko... W sumie. Ugh. Nie, no nie wierzę z tymi lagami. Zginąłem tylko. Dobra, teraz tylko przetrwać. Dobra, proszę.
Dobra. Mm. Nie o to chodziło. Dobra. Kurde. A. Dobra. Łatwo poszło, bo dwa razy z rzędu się udało wygrać. I pomogłem naszej drużynie. W tym momencie jesteśmy na miejscu drugim. Ale niewiele nam brakuje do pierwszego, więc liczę na to, że moi ziomkowie z, z teamu pomogą nam wywalczyć pierwsze miejsce. Bo, bo zbieram sobie teraz na pleśniowego Majka. Właśnie jest w sklepie. Bo brakuje, brakuje mi tylko pleśniowego Majka i lewa bula, lwa bula. No i, no i kończę, widzowie.